Ciche serce na każdy dzień. Ludziom trzeba służyć z miłością, niczego od nich nie oczekując. Trzeba z miłością wspomagać, choćby źli i niewdzięczni byli. Trzeba wstawiać się za nimi do Ojca, choćby skutku nie było widać. Taka jest powinność tego, kto pragnie być apostołem miłości mojej. Jeśli kochasz tylko tych, którzy Tobie okazują miłość, jakaż jest zasługa Twoja i czym wyróżniasz się na tle świata tonącego w swoim egoizmie? Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.